Jest! Jest! O, piękna bestia. Już trzeci dzisiaj. Niesamowite. Zachęcam was jeszcze raz do subskrypcji mojego kanału. Poszedł. Poszła bestia. Aż sobie siądę. I co mogę powiedzieć? Siemaneczko ludzie. <clears throat> Wybrałem się na rybki. Zobaczymy, co z tego będzie. Dzisiaj jest polowanie na szczupaka i okonia. Zobaczymy, także oglądajcie. Jest ryba. Szczupak. Ale go zaciąłem. Ja pierdzielę. Masakra. No na razie jeden mały szczupak. Nawet nie udało mi się go nagrać. Wypuściłem go od razu do wody. No nic, jeden jest, jeden zero dla mnie. Lecimy dalej. Jest. Jest ładny szczupak. Jest, jest, jest. Jest ładny szczupak. Nie jest za duży, ale jest. Jest drugi szczupaczek. Ten troszeczkę większy. No, ten dużo większy. Pięknie. Taki nieduży szczupaczek, czterdzieści dziewięć dokładnie centymetrów. Na obrotóweczkę się skusił. No, wyskoczył mi z wody, jak go przyciąłem. Jest fajna rybeczka. No już drugi dzisiaj, tamten malutki, no ten większy troszeczkę, no ale zawsze, zawsze jakieś rybki, więc dwa zero dla mnie. Dwa, dwa wykorzystane brania, więc dwa zero dla mnie. Cieszę się bardzo. Nie duży szczupaczek, ale naprawdę, naprawdę się cieszę. Także zachęcam was do subskrypcji mojego kanału. Dobra, wypuszczamy gada. Wypuszczamy gada, niech płynie.
Wypuszczamy pana szczupaczka. Zmykaj w swój świat. Poszedł. Super. Pięknie, dwa szczupaczki na koncie, czyli dzień już można zaliczyć do udanych. Dobrze, że sobie wziąłem wolne w pracy. Nawet takie dwa maluchy cieszą. Jest! Jest ładny szczupak. Ale ciągnie. Trzeci dzisiaj. Ładny. O! Możesz go podbierać. Jest, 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 jest. Jest. Super. Dzięki za pomoc. No taki osiemdziesiąt parę.
Zdjęcie ci zrobić?
No możesz zrobić.
Kurwa, siadłem taki zaczep, że w pizdu, a ciągnę coś płach.
<laughs> Niech się uspokoi, bo jest wariat. Piękny szczupak. Wyhaczyć go. Nie wiem, czy mi się uda lewą ręką, ale może się uda. Jest. Wyhaczony. Zaraz go zmierzymy. Panie kapitanie, ile masz, kolego? Żeby se wędki nie połamać.
Ile masz, panie kolego? osiemdziesiąt jeden. Nie, osiemdziesiąt. Równa osiemdziesiąt. osiemdziesiąt i pół, ale niech będzie osiemdziesiąt. Fajny szczupaczek. Super. Walnął. O, tak. No. Piękny szczupak. osiemdziesiąt centymetrów. Przejdź tak blisko po nim od ogona. Piękna bestia. Już trzeci dzisiaj. Niesamowite. Zachęcam Was jeszcze raz do subskrypcji mojego kanału. Przyciąłem ładnie. Piękna bestia. Dobra, teraz foto. Dobra, wypuścić szczupaczka, żeby się nie męczył. Piękny jest. Może lepiej z podbieraka, bo jest tu trochę głęboko. Jest tu trochę trawska. Chwilę niech sobie odpocznie i zaraz pójdzie. Już pójdzie. Piękny szczupaczek. Zaraz pójdzie. Niech sobie chwilę odpocznie. Tak. Już. Już jest gotowy. Poszedł. Poszła bestia. Aż sobie siądę. I co mogę powiedzieć? Trzy szczupaczki. Jestem na rybach jakieś dwie godziny. Troszkę sobie porzucałem. Osiemdziesiąta wpadła. Jedna prawie pięćdziesiątka i jeden maluszek. Także jest super. Trzymajcie się. Ja już jeszcze może w jednym miejscu rzucę, a jeśli nie, to trzymajcie się. Zasubskrybujcie koniecznie z dzwoneczkiem i